Zobaczcie, moi drodzy widzowie, od jakiegoś czasu, kiedy niektóre dzielnice w Londynie zabroniły wywieszania flagi angielskiej, na przykład wywiesiłeś sobie flagę i ktoś miał coś przeciwko tej fladze i zadzwonił i powiedział, że to jest dla niego obraźliwe, to ta dzielnica kazała ściągać te flagi, ale nie mieli nic przeciwko temu, że ludzie wywieszają flagi palestyńskie. No i teraz Angole się wzięli i wszędzie na rondach malują angielską flagę. Wywieszają dużo flag na wszystkich możliwych miejscach, po prostu jak się jedzie na słupach, na latarniach. Zobaczcie, tutaj nawet ktoś pomalował pasy na angielską flagę. <laughs> Także Angole się w końcu zbuntowali. No i to cała ta sytuacja narastająca, napięcie związane z tą nielegalną imigracją, z tymi ziomkami przypłynającymi na łódkach. Coś się dzieje, jakaś mała rewolucja widzę w Anglii. Ciekawe, jak to dalej będzie wyglądało. Trzeba czekać i zobaczyć. Ale zdecydowanie wydaje mi się, że rząd angielski powinien coś zrobić i jakoś to naprawić, żeby przynajmniej nie przypływali, nie siedzieli na dupach i czekali, jak dostają azyl. Pozdro. Co myślisz? Napisz w komentarzu.